Choć dobry Bóg już wezwał cię, choć nam bez ciebie, Janie Pawle, trochę źle, czujemy wciąż, że jesteś tu, dlatego tobie chcemy śpiewać w takim dniu. Za twoje słowa kochamy cię, co dzień od nowa. Kochamy cię za to, że jesteś stąd. Kochamy cię, że jesteś z nami wciąż. Kochamy cię za twe podróże. Kochamy cię za serce duże. Kochamy cię za czy dobrze nam czy źle. Kochamy cię, my polskie dzieci twe. Kochamy cię.